Hej kochane dziewczyny i chłopaki, moi drodzy, dzisiaj zdobienie paznokci Reverse French znowu powraca do mody, zawsze mi się podobał. E, możecie teraz takiego Frencha, w sumie zawsze mogłyście go zobaczyć na Dicie Von Teese, ona zawsze ma takie pazurki, ale także teraz na Rihannie i na Lady Gadze, albo Lady Gaga, Gadze, Gadze, no chyba Gadze. E, moi drodzy, to taka moja inspiracja, mm, oczywiście czytając w gazetach różnych, oglądając nową reklamę firmy Maybelline, gdzie znowu ten French się pojawił, akurat tam w kolorach takich pastelowych. Bardzo mi się to spodobało i pomyślałam, że dla Was go zrobię, ponieważ go często miałam na pazurkach ostatnio. Wiecie, że tych pazurkowych filmików jest dużo. Ja zawsze przechodzę takie fazy, albo usta, albo paznokcie, albo oczy, to jest u mnie całkiem normalne. Także teraz jest faza na pazurki. Wydaje mi się, że się skończy, ponieważ pazurki e, będą do obcięcia, ponieważ już, no już mnie po prostu zaczynają denerwować. E, oczywiście wcale nie musi być to mm, czerwień i biel. Możecie naprawdę kombinować z kolorami. Ja tylko chciałam Wam zaprezentować, jak zrobić właśnie mm, takiego odwróconego Frencha. E, serdecznie Was zapraszam na tutorial. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Buziaki, pa pa! Od czego zaczynamy? Musicie sobie kupić jakieś naklejki. Ja akurat dopadłam takie w sklepie Wilkinson i następnie przecinacie je na pół, dość równo, tak żeby stworzyć taki półksiężyc. Potrzebny Wam jest też naklejek dziesięć oczywiście. One były naprawdę bardzo, bardzo tanie. Kosztowały mnie około pięćdziesięciu pensów. Jest ich tutaj naprawdę dużo. Następnie biorę sobie moją naklejkę i przyklejam na mój paznokieć. Staram się to robić dość równo i jak widzicie dość mocno tutaj paznokciem popycham, żeby brzegi były dość ostre. Jeżeli zauważam, że nierówno przykleję, no to po prostu odrywam naklejkę i naklejam jeszcze raz. Biały lakier, którym mam już pomalowane paznokcie, pochodzi z firmy <clears throat> przepraszam, Naturall Collection. Tą firmę możecie kupić w Bootsie. Bardzo, bardzo fajne lakiery do paznokci. Ja mam dwie warstwy. Najlepiej jakbyście zrobiły to dzień wcześniej, ponieważ lakier musi być stuprocentowo suchy, żeby te zdobienie, żeby właśnie taki odwrócony French Wam wyszedł. Niestety, jeżeli te lakiery będą mokre, no to wtedy po prostu Wam zdobienie no nie, nie, nie wyjdzie ładnie, bo wszystko zacznie się przyklejać, naklejki będą się przyklejać do mokrego lakieru. Także najlepiej pomalować je dzień wcześniej.
No i co, moi drodzy?
Malujemy.
Na czerwono. Trzeba oczywiście wstrząsnąć lakierem. Kładę sobie paznokcie w tą stronę i malujemy. Zaczynam od samego środka. Można pomalować dwie warstwy, ale ten lakier jest tak intensywny, że naprawdę to jest przepiękna, przepiękna czerwień. Cudo. Pierwszy lakier z firmy Barry M, w którym jestem stuprocentowo zakochana i zauroczona. I który dobrze wysycha, a to u nich naprawdę, od nich lakiery są naprawdę, ciężko się nimi pracuje. Musimy zadbać o to, żeby tutaj brzegi były dobrze pomalowane. Wtedy ten French będzie miał fajny kształt. I teraz, moje drogie, nie wolno nam robić nic. Musi ten lakier sobie dobrze wyschnąć. Jeżeli będziecie próbowały ściągnąć te naklejki, gdy lakier czerwony jest jeszcze mokry, no to niestety nie będzie to wyglądało fajnie. Nie będzie to wyglądało tak ostro, jak widzicie tutaj na tym paznokciu, tylko po prostu no, ten lakier będzie się e, ciągnął. Co teraz możecie zrobić, to ewentualnie mm, zmyć tutaj jakieś pomalowane skórki, tak jak ja mam, i po prostu cierpliwie czekać. Dobra dziewczyny, no i pensetą ściągamy sobie nasze naklejki. Następnie malujemy top coatem. Ja akurat mam top coat y, z firmy Essie. No i moi drogie, reverse French jest zrobiony. Serdecznie Wam polecam eksperymentowanie z różnymi kolorami, nie tylko z takimi, które ja Wam tutaj pokazałam. Wydaje mi się, że używanie naklejek jest najlepszym, najłatwiejszym sposobem, ponieważ rysowanie, wiecie, na przypuśćmy tam czerwonym czy na czarnym lakierze tutaj tego <clears throat> białego półkola byłoby po prostu no, niemożliwe, żeby to wyszło dość ładnie. A właśnie stosowanie naklejek, no wygląda to najlepiej. Oczywiście, tak jak mówię, z kolorami możecie eksperymentować, starajcie się przykleić je dość równo. Um, I te półkola także robić dość równo. No, moje tutaj jeszcze pozostawiałem trochę do życzenia, ale tutaj chodzi o e, samą inspirację i o to, żebyście spróbowały w domu, bo takie pazurki wielkimi krokami znowu do nas wracają, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Ja zabieram się za drugą rękę teraz, moi drodzy.